To będziemy zaczynać.
Przyszły król pozna nasze piękne kandydatki. A oto i one! Kandydatka numer jeden to upośledzona psychicznie dziewczynka z odległego królestwa.
Moja macica jajniki meldują, że wszystko u nich w porządku. Jednak chciałyby zapytać, czy będą miały prawo na wypadek okresu do zasiłku pogrzebowego i czy będzie on wypłacony w połowie, czy w całości. A to chyba wada nieuleczalna.
Kandydatka numer dwa to śpiąca piękność, o której marzą mężczyźni. Przyznaje się do związku z siedmioma krasnalami, ale podkreśla, że nie jest łatwa.
Dosyć tego! Stop P C K i C P K i, i innym nazwom.
I wreszcie kandydatka numer trzy. Piękna mieszkanka luksusowego zamku strzeżonego przez smoka i otoczonego wrzącą lawą. Oby to nie ostudziło waszego entuzjazmu.
No Donald Tusk jest politykiem klasy światowej. To jest po prostu mąż stanu.